Cześć, z tej strony znów Hayes i dzisiaj witam was w ostatnim odcinku tego sezonu Minecrafta na modach. No, ostatni sezonu wstępnego, będzie to odcinek i zapraszam do obejrzenia następnego. Oczywiście zanim pojawi się następny sezon, to, to trochę czasu to zajmie, jakby zrobienie tego sezonu było dla mnie takim wejściem do, do zabawy w nagrywanie filmów na YouTubie. Później chcę robić to już bardziej profesjonalnie, w sensie nagrywać gameplay, także muszę wyposażyć się w jakiś tam odpowiedni sprzęt. No i przede wszystkim wpierw chcę mm, nagrać jakiś tam pierwszy swój kawałek, mm, który mam już napisany. Tytułu nie będę zdradzał, no jestem aktualnie na etapie nauki, nauki śpiewania. <laughs> Bo wychodzi mi to tragicznie, nadal jest tragicznie, ale już się uczę powoli. Uczę się też wiedzy teoretycznej, jakichś tam technik, którymi, którymi się to ćwiczy, więc, więc myślę, że jakiś tam rezultat to, to w konsekwencji da. Wczoraj się uczyłem na przykład tonacji, w sensie samej takiej teorii muzycznej, która jest dla mnie, nie, nie, no nie jest to przyjemna wiedza dla mojego mózgu, wiecie, dwanaście tonacji od, yy, <laughs> nawet nie pamiętam jak to dobrze szło, ale jakieś tam cis, dis, yy, co tam, is, yy, no i tak dalej, i tak dalej, albo bemole, cemole, demole, kwinty, kwarty i tego typu podobne rzeczy. Uczyłem się tego z tego względu, że mm, ja swoją muzykę chcę wykonywać na różnego typu pluginach, a, a do niektórych pluginów, takich jak na przykład Autotune, to, to jest najpopularniejszy plugin chyba, mm, którego dużo osób używa. Ja chcę używać tych pluginów dobrze, bo nie tylko śpiewanie jest spoko, a dla osoby, która jest pasjonatem informatyki, czyli, czyli dla mnie na pewno, na pewno taka, takie pluginy czy, czy właśnie programy muzyczne są dużą, yy, dużą albo fajną możliwością na, na ulepszenie swojego wokalu, no i też lepsze, lepsze przekazanie tego, co, co chcę powiedzieć. Bo raczej muzykę chcę tworzyć po to, żeby, żeby móc siebie jakoś wyrazić w tym i też jakieś tam myśli przekazać, które w swojej głowie mam. A jestem osobą, która zaczęła od nagrywania Minecrafta i nie wiem, jak to się, <laughs> to się łączy. Bardziej wolałbym być rozpoznawany, czy w ogóle kojarzony z muzyki, aniżeli z Minecrafta. No to można tak odebrać trochę mnie jako, jako osobę niepoważną, nie wiem, młodą, głupią, czy, czy jakkolwiek ludzie na to patrzą, a to już każdy sobie oceni sam po, po przesłuchaniu paru utworów, które w najbliższym czasie myślę, że się pojawią. Czy w najbliższym czasie, myślę tak w przeciągu miesiąca, dwóch na pewno, na pewno pojawi się, pojawi się pierwszy utwór, później to, to może trochę czasu zająć, no po, po wydaniu tego pierwszego kawałkach chcę się wziąć za, za montaż filmików z exploringów róż-, z różnych miejsc, to jest na przykład exploring Koszalina, Hanoweru, czy tam zoo w Hanowerze, muzeum w Hanowerze, albo, albo jakichś tam okolicznych wiosek, które, które są koło mojego miasta, no i też z samego mojego miasta, bo trochę tych filmików ze Żmigrodu nagrałem. To takie trzy tematy, którymi jak na razie chcę się zajmować na tym swoim YouTubie. No oczywiście robię to z pasji, więc nie ma, nie ma parcia na szkło, że tak powiem. No tak, a dzisiaj w Minecrafcie zajmiemy się mm, w sumie tym, co jest dla mnie najistotniejsze w tym moim gameplayu, to znaczy no, wiadro trzymam w ręce, także będzie krowa. Mm, przygotowałem się do tych krów, oczywiście niestety nagrywam to wiedząc, że, że misja zakończyła się porażką. A więc tak, to jest moje y, pole pszenicy. Jak wiemy, krówki lubią pszenicę. To jest y, zbieracz roślin. On automatycznie, automatycznie tą pszenicę nam, nam będzie zbierał. No teraz nic nie wyrosło jeszcze w pełni, więc, więc on nie działa. Pszenica jest mi oczywiście potrzebna do tego. Znaczy, tak, on sięga dotąd. No tutaj już sobie ręcznie pozbieram. Uznałem, że... Hmm, chwila, ja sobie ściszę, bo za głośno słyszę dźwięki z gry. Bo O B S mam ustawione dźwięki ściszone, więc, więc myślę, że, że mnie będzie bardziej słychać niż tą pszenicę rwaną. No i tak. Yy, zbierzemy sobie trochę pszenicy. A tak, co do tej pszenicy, to tak yy, ją yy, nasadziłem w takiej ilości, bo to jest dość spore pole, tak myślę, żeby po prostu karmić moje krowy. No stwierdziłem, że one nie chcą mnie karmić, to ja nakarmię je. I może okażą mi wdzięczność, no i będą dawać mleko, aczkolwiek na razie to się nie sprawdza. <laughs> Jedną to nawet przekarmiłem, zaraz pokażę, o co chodzi. Mm, czyli jakiś tam sukces w tych krowach osiągnąłem. Dobra, starczy mi tyle pszenicy jak na razie. Mm, tak, i zejdziemy sobie teraz na dół. No właśnie, bo tutaj jak widać jest ta właśnie mm, pracownia alchemiczna. Jak widać tutaj alchemii zbytniej nie pouprawiamy. Ale sobie możemy tymi schodkami zejść. Tam na dole jest mój domek. Mm, no, on jest jeszcze w takim... No, rozbudowuje się, powiedzmy sobie tak. Tamtędy idzie ta rzeczka, która, która prowadzi do ogrodu botanicznego, który będzie pod tym, pod tym oto drzewem. Tutaj schodki do kamieniołomu. Mm, no i tak, to by było tyle z takich istotnych miejsc. Tu mamy dach budynku. Zejdziemy sobie na dół przez elektrownię.
Dlaczego tędy idę? Bo chodzi o tą krowę, która, która mleka nie daje, ale na pewno wyróżnia się na tle innych i ją na pewno nie będzie ciężko przeoczyć. <laughs> O, tam stoi. Dobra, no to teraz już można ją pokazać. No więc tak, z tego karmienia krów, no mleka nie, mleko nie wyszło, ale no ale to jest Longhorn Calf. Nie, że long, to jeszcze big. No i ona chyba będzie rosła dalej. No jakże. No i ona tak będzie rosła w nieskończoność, coś mi się wydaje. Także spoko. Wiadomo, ona mleka to raczej mi nie da. Co dalej? No, farma pszenicy jest automatyczna. Wiadomo, przydałoby się tam połączyć to wszystko jakimiś odpowiednimi rurami, żeby one odprowadzały pszenicę, doprowadzały nasiona do siewnika. Właśnie nie pokazałem siewnika. Tu pod spodem, pod polem jest podpięty siewnik, który jak włączę, no to on będzie automatycznie siał. Tam wszystko na górze jest zasiane, więc, więc tego, tego nie muszę teraz włączyć. No i karmimy te krówska. One lubią bardzo jedzonko. Tu mamy automatyczny farmer zwierząt, który już pokazywałem kiedyś. No i on powinien się zapełniać mlekiem, tak? Nawet jeśli wsadzimy tu wiadro, to mlekiem się nie zapełnia. No ale krowy można karmić. Niech mają. Ja zjem coś innego niż, niż rzeczy z mlekiem. Dobra, one już nie mają serduszek. Nie wiem, dlaczego tak jest. Jeszcze te by się przydało zagonić. O, tutaj mamy byka. No dobra, patrzymy. Wydoiła się jakaś? Nie wydoiła się żadna. Okej, spróbujemy ręcznie. Ja nie wiem jak to naprawdę, ja nie wiem jak to jest z tymi krowami, o co chodzi. W sensie wiem, że w zwykłym Minecrafcie to są po prostu krowy i nie ma longhorn cow, tylko jest cow, chyba że nie wiem, bo dawno nie grałem w zwykłego Minecrafta. Także też mogę się mylić. No ale wiem, że na pewno dają mleko. No z tego krowy słyną, że dają mleko. No i tak samo te krowy, to inny rodzaj. To byk nie da mleka raczej, chociaż w tej sytuacji to by mnie to nie zdziwiło w sumie. No ale jeśli chodzi o resztę, resztę krów, to, to żadna nie daje mleka. Stwierdziłem w pewnym momencie, że może brak tego mleka jest spowodowany Tym, że ja te krowy tu trochę mm, uwięziłem. No i one mogą być niezadowolone z tego faktu. A tak właśnie też sobie teraz pomyślałem, może jest jakiś mod, który ten, który... Który, nie wiem, automatyczno... <laughs> Nie, sorry, no przecież tam mam coś takiego. Dobra, nieważne, nie było tematu. No tak uznałem, że skoro ja te krowy tu nie dość, że zaciągnąłem przedmiotem, który je po prostu więzi w środku i ja mam ją w ekwipunku, później ją tu postawiłem, no i one dalej są tu uwię- uwięzione, to uznałem, że może to jest powodem tego wszystkiego, że one mleka nie dają, bo niektóre z nich za pierwszym razem mi to mleko, mi to mleko dały. Także znalazłem krowy sobie przed chwilą na mapie. Mm. One były tutaj, o. No i stwierdziłem, że nie będę ich stąd brał, ani smyczą, ani niczym. Po prostu niech sobie beztrosko biegają. No i spróbujemy wydoić. Nie doiłem tych krów jeszcze. Może, może chociaż to się uda. Tą na smyczy pociągnąłem trochę do góry, później ona spadła i, no i niestety ma dziesięć, a nie osiemnaście H P. Także ona na pewno mi już mleka nie da. Jeśli te to widziały, to <laughs> z tą było podobnie. Ale to tylko dwie takie. Więcej, więcej nie lata. O, a propos, jest smycz. Chciałem smyczą zaciągnąć krowę do mieszkanka, ale, ale w sumie niech sobie tu mieszkają. Później może tutaj coś zbuduję. Bo to nie jest daleko mojego domu, w sensie to jest tutaj, no mój domek jest tutaj. Czy no, tu, o tu, taki jeszcze mały. Bo to jest dopiero, dopiero jedenasty dzień grania. No to nie jest aż tak dużo, gram od kwietnia. Od kwietnia, to nie, czy od marca w tego Minecrafta. Tak, nie robię tego non-stop, w sensie no, ostatnio coraz mniej, tak bardziej się teraz na tym, na tej nauce śpiewania, czy, czy obsługi chociażby w, tego narzędzia do, do edycji filmów. Przydałoby się, no później więcej czasu będę musiał, <laughs> im lepiej, czy im lepiej, im lepiej będę chciał zmontować filmik, tym więcej czasu ten montaż będzie, będzie zajmował, ale coś za coś. No tak, no plus jest taki, że a, odkąd w sumie pierwszy komputer y, miałem kiedykolwiek, czyli gdy skończyłem sześć lat, to, to, to zapasjonowała mnie informatyka, także, także takie zabawy z montażem filmików to, to, to jest nawet w porządku dla mnie. Osobiście wolę grafikę, nie wiem, w szczególności grafikę trzy D, kiedyś o tym wspominałem zresztą, także już nie będziemy tego tematu poruszać, może kiedyś w czym innym, w innych okolicznościach.
Tak. O! Było to. Czyli no, da się wydoić krowę. Jak widać, jest to zarejestrowane. Pierwszy raz zarejestrowałem. Jest wiadro. I to nawet to jest dobre, że to nie jest zwykłe mleko. To jest wiadro Fresian Milk. Czyli bezpośrednio od tego krówska. Nie no, wow, po prostu jestem <laughs> zdumiony, nareszcie jest. Teraz to już mogę, mogę tego mm, z czystym sumieniem włączyć dzień, nie pójść spać. No ale zakończyć też ten, ten sezon wstępny Minecrafta. Mam nadzieję, że jest coś w nim interesującego dla ludzi, którzy, którzy lubią tą grę oglądać, czy, czy w nią grać i, i tak, jeszcze tak na koniec. Yy, tak na koniec, na koniec to idziemy do podziemia, nie? Żartuję. Yy, tak bym... Takie propozycje ode mnie co do następnego sezonu. Możemy tak zacząć następny sezon w tym miejscu i wyruszyć yy, na galaktyczne przygody, <laughs> że tak powiem. Nie wiem, udać się na Księżyc, zbudować stację kosmiczną, później polecieć na Marsa, czy na jakieś inne planety, zależy co ten mod oferuje. Możemy także pobawić się tutaj trochę. Tutaj w tym miejscu oczywiście mod Botania, to jest bardzo ciekawy mod, ma bardzo wiele możliwości, można budować różnego typu różdżki, co dalej, jakieś rośliny takie wyglądające ładnie i, i tak by to mniej więcej wyglądało. To są takie podstawowe, podstawowe elementy tego moda. Tutaj na przykład te kwiatki z cobblestone'a, czy tam z kamienia robią living wood, living rock, a, a z tego, a z drewna robią living wood, czyli te oto bloki. Z, z tych bloków wykonuje się jakieś tam dodatkowe itemki. Co dalej? Mm, takie propozycje, które ja mam. Możemy się zająć kuźnią, to już ją widzieliśmy, to jest mod Tinker Construct. Możemy też się zająć rozbudową elektrowni, czyli Industrial Craft. Możemy się zająć e, rozbudową przepalarni, czyli e, Thermal Expansion, Expansion, tak. Możemy też mm, no i oczywiście wszystko, co wymieniam, to to jest, każdy materiał to jest co najmniej na jedną serię, a nawet i taka botania to, to myślę, że to jest dużo, dużo więcej niż, niż jedna seria.
Znaczy jeden sezon bardziej to słowo pasuje. Z tego względu, że naprawdę to jest obszerny mod, jak i wszystkie, cała ta paczka modów jest mega obszerna. Tu w sensie mm, zobaczyłem ten mod Extra Utilities. O, tutaj właśnie stoi taki oto Enchanter, mm, gdzie w tym modzie też jest bardzo dużo, dużo rzeczy do wyboru. To jest Dead Generator, tutaj się wrzuca jakieś czaszki i tak dalej. No i jak się go włączy, to minutę później już się nie żyje. Ale energia jest dostarczona do Enchantera, dzięki któremu możemy, yy, no nie wiem, robić, yy, załóżmy Evil Infused Iron albo Magic Apple, takie tam itemki. No i co tam dalej? Na razie to by było tyle, jeśli chodzi o mody, które, które mnie zaciekawiły i które... O, nie, jeszcze Centrum Biologii, zapomniałem. Czyli to, co właśnie mamy tu, ten siewnik, te dojarki krów, te zbieracze roślin, tych rzeczy w tym modzie jest dużo więcej. Na przykład tutaj się zbiera lateks z drewna. Ten lateks jest prowadzony tą rurą. Tu jest, proszę, fluid lateks w przeciwieństwie do mleka. To lateks się zbiera, no i z lateksu robi się plastik. Z plastiku robi się dodatkowe jakieś tam itemy. To także możemy sobie się pobawić w Centrum Biologii. Możemy także rozbudowywać chatę, co by było wiadomo jakimś tam innym sezonem, gdzie po prostu byśmy się zajęli typowo rozbudową budynku. I tak, no i jeszcze exploring mapy, zwiedzanie, chodzenie, czy jakieś tam inne pomysły. Jeśli ktoś byłby chętny mm, dać mi jakąś sugestię, jaki sezon byłby odpowiedni na ten, na, na następny, na następne nagranie z Minecrafta, to myślę, że wezmę na pewno ją pod uwagę. Można pisać to, to w komentarzu. Także mi by było łatwiej wybrać, bo wszystko, co, co przed chwilą pokazałem, jest dla mnie równie ciekawe, ale myślę, że na jakiś czas sobie odpocznę od Minecrafta. <laughs> Także też nie spodziewam się tego komentarza zbyt szybko, bo wiadomo, na ten moment mam dwadzieścia jeden subskrypcji, także oglądających moje filmy zbyt wielu nie ma, ale myślę, że jakiś tam komentarz w międzyczasie może się pojawić. No oczywiście też nagrywam te filmy nie tylko po to, że nie tylko dlatego, że to jest moja pasja, jakiś tam powiedzmy upatruję w cel. No i tak, i to by było na tyle, bo w sumie cały czas gadam, odcinek trwa osiemnaście minut, a, a przydałoby się ich za długich nie robić, no a tu nie ma za bardzo co ciąć, bo jest cały czas gadanie. Także dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam do przesłuchania mojego pierwszego utworu, który pojawi się niebawem na moim kanale. Dzięki, cześć.